A dobra, muszę iść obrabować bank. Nie wiem czemu, ale okej. Nie, dobra, to idę. Czemu nie mogę tu wejść? Halo? No dobra, nieważne. Chyba coś tu zaraz poszukam. O, a co to? Karta! Idę to spróbować. Doniczka. A dobra, nieważne. Okej. Jest! Tutaj jest bank! Brookhaven Bank. Tylko teraz muszę jeszcze wziąć bombę. W ogóle skąd ja ją biorę? A dobra, nieważne. Wsadzam tu. I... A! O nie, o nie, o nie, o nie, policja mnie złapie. Co ja zrobiłem? Uciekam stąd. Uff. O nie, to chyba policja. Czemu ja to wyjąłem? Już po mnie. No nie, i teraz muszę... Niestety muszę teraz uciec. Do widzenia. O! I uwaga. A. Nie, topię się, topię się, topię się. A w sumie wpłynąłem. Dobra, nieważne. Chyba idę do domu.